Partnerem odcinka jest Oanda TMS Brokers.
Sol de los Andes brilla.
Program Pacyficzny, Małe Wyspy, Wielka Geopolityka.
Sol de los Andes
Zaprasza dr Justyna Eska-Mikołajewska.
brilla.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj pierwszy odcinek programu Pacyficznego. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj z nami, że będziecie słuchać w trakcie najbliższych tygodni, nie wiem, miesięcy. Mam nadzieję, że też te odcinki będą pozostawać z nami na dłużej. Program Pacyficzny, czyli o Pacyfiku, czyli o największym, tajemniczym oceanie na Ziemi. Oczywiście na jego bezkresnych wodach kryją się jakieś maleńkie wyspy i państwa, które na pierwszy rzut oka mogą się wydawać nieistotne, ale ich kultura, historia, pewne wyzwania, o których też będziemy rozmawiać, zasługują na szczególną uwagę, ale o tym za chwilę. Program będzie dla Państwa prowadzić, współprowadzić dr Justyna Eska-Mikołajewska z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, Katedra Studiów Politycznych. Kłaniam się. Dzień dobry, Justyno.
Dzień dobry, witam Państwa.
I oczywiście program ukazuje się pod patronatem pana profesora, rektora Bernarda Ziębickiego, profesora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Bardzo dziękujemy i zapraszamy też całą społeczność Uniwersytetu Ekonomicznego i nie tylko innych akademików i studentów do dzielenia się tymi treściami. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Kiribati na pierwszej linii zmian klimatu. Dzisiaj, drodzy Państwo, taki odcinek jeszcze też wstępny, gdzie trochę wyjaśnimy trochę ideę tych naszych spotkań, bo będziemy Was zabierać trochę w taką podróż, powiedzmy, po fascynujących miejscach, państwach, by poznać trochę ich mieszkańców, zrozumieć, jak żyją, trochę dla nas z perspektywy Polski, na skraju świata, dowiedzieć się, z jakimi problemami muszą się mierzyć. Dlaczego warto też spojrzeć na mapę? To przede wszystkim, by dowiedzieć się o tej niezwykłej części świata. Dzisiaj Kiribati, czyli państwo, które rozciąga się na równiku, przekracza linię zmiany daty, to jest 33 atoli i wyspy koralowe. No, piękna natura, ale też wyzwań, jakie stawia zmieniający się klimat i o tym klimacie dzisiaj. No właśnie, bo nazwaliśmy ten pierwszy odcinek, że Kiribati na pierwszej linii zmian klimatu. No to taki, powiedzmy, aż się, no taki militarny wątek aż się pojawia.
Tak, na pierwszej linii zmian klimatu Kiribati, mikropaństwo na Pacyfiku Południowym, jak już zostało wspomniane, 811 km² i 33 wyspy, spośród których tylko 21 jest w ogóle zamieszkanych. I ta przyszłość Kiribati jawi się raczej w dość czarnych barwach.
Podejmowane są wysiłki, aby ten moment tego kresu dla tego państwa, który niechybnie może nastąpić już nawet do roku 2035, chociaż według większości prognoz Kiribati jako państwo ma zniknąć z powierzchni ziemi do 2050 roku. To z uwagi na fakt, że rokrocznie podnosi się w tempie o wiele szybszym niż średnia światowa poziom oceanów. I to zagraża właśnie w dużym stopniu temu mini państwu, którego najwyższy punkt to 81 metrów nad poziom morza, a przeciętnie wysokość lądu nie przekracza kilku metrów. I na takiej wysokości właśnie nad poziom morza mieszkają ludzie, mieszka cała społeczność tego mini państwa, jakieś 120 tysięcy ludzi, którzy coraz bardziej są przerażeni o swój byt, o swoje bezpieczeństwo, bezpieczeństwo żywnościowe także, nie tylko takie ekonomiczne czy społeczne, ale przede wszystkim właśnie bezpieczeństwo w tym rozumieniu żywnościowym, gdyż to zagrożenie wiąże się nie tylko z ryzykiem stałych podtopień, ale również właśnie wpływa na uprawy, na zasolenie gleb, które już nie nadają się tak naprawdę do użytkowania. No i to oczywiście przekłada się na problemy właśnie z pozyskiwaniem żywności. Częściowo uprawy przenoszone są na inne miejsca, na powiedzmy te wyższe, wyżej położone tereny. No jednak to są takie dość krótkoterminowe, bardziej takie bieżące metody przeciwdziałania tym właśnie skutkom zmian klimatycznych.
Sol de los Andes.
Przeciwdziałać, ale ktoś musi podjąć pewne decyzje, drodzy Państwo. Kiribatyjczycy pewnie też wymagają konkretnych zmian od swojego parlamentu, bo Kiribati jest republiką demokratyczną, jest parlament, głową państwa jest, drodzy Państwo, prezydent, który też jednocześnie pełni funkcję szefa rządu. O czym warto też powiedzieć, zanim przejdziemy do tych wątków decyzyjnych, że system polityczny opiera się też na konstytucji, to była uchwalona w 1979 roku, w momencie uzyskania niepodległości, tutaj ważne, od Wielkiej Brytanii. No i mamy taki parlament, on się nazywa, nie będę mówił po języku gilbertyjskim właśnie, który tam obowiązuje, bo musiałbym go skaleczyć, z szacunku tego nie zrobię. Mamy 45 członków na czteroletnią kadencję. No i mamy prezydenta, Kiribati, który też musi kłaść pewien nacisk na rozwój gospodarczy i przede wszystkim na infrastrukturę, bo oczywiście jest to zagrożenie klimatyczne. I tutaj pytanie, czy te elity są świadome tego może, tych wyzwań, no, nazwijmy to może takiej strategii.
Dokładnie, strategii przetrwania. Z jednej strony jak najbardziej świadomość jest, świadomość tego jest już od praktycznie niepamiętnych czasów, można powiedzieć, że w zasadzie od początku uzyskania tego statusu niepodległego państwa właśnie w roku 1979 z rąk Brytyjczyków. I tutaj tak naprawdę możemy dostrzec dwa wymiary takiej aktywności najwyższych decydentów państwa Kiribati. Na pewno w zakresie właśnie przystosowania się do tych zmian klimatycznych, ale również takie bardzo pogłębione, bardzo intensywne zaangażowanie na arenie międzynarodowej. I z jednej strony właśnie promowane są pewne działania, które mają na celu przystosowanie tej ludności do mieszkania na tych terenach, które pozostają w ciągłym zagrożeniu, tak, tymi zmianami klimatycznymi. To nie jest kwestia pewnych epizodycznych, czy nawet cyklicznie się pojawiających jakichś katastrof naturalnych, jakichś zjawisk ekstremalnych, tylko w przypadku takiego państwa jak Kiribati, z uwagi właśnie na takie, a nie inne położenie, prawda, na mapie świata, mamy do czynienia z takim ciągłym zagrożeniem. To jest w zasadzie życie, to jest w zasadzie egzystencja z poczuciem ciągłego zagrożenia. Jak już kilka lat temu wypowiedział się jeden z liderów tego ruchu na rzecz właśnie przeciwdziałania ze zmianami klimatycznymi, były prezydent Kiribati w latach 2003-2016 Anote Tonga. On stwierdził, że w zasadzie to jest walka małego Kiribati, ale tak naprawdę chodzi tutaj o przyszłość także innych państw, ponieważ on ma świadomość, że dla Kiribati de facto jest już za późno. Natomiast kraje uprzemysłowione, kraje wysoko rozwinięte, no, powinny wziąć na siebie odpowiedzialność i powinny mieć tę świadomość, że w gruncie rzeczy również ich przyszłość jest zagrożona. Także jest naprawdę wiele kwestii, które trzeba zmienić. W tym wszystkim małe państwo jak Kiribati nie jest w stanie oczywiście tej walki prowadzić samodzielnie. Ten potencjał, te możliwości są zbyt ograniczone, niewielkie. I tutaj też takie państwa jak Australia, takie państwa jak Nowa Zelandia, również ich przywódcy też byli przez liderów Kiribati niejednokrotnie krytykowani za takie, można powiedzieć, nic nie robienie, aby rozwiązać problem zmian klimatycznych. Także Stany Zjednoczone takiej krytyce podlegały. Przede wszystkim na przykład za wycofanie się ostatecznie w 2015 roku z porozumienia paryskiego. Wszak do tego porozumienia Stany Zjednoczone powróciły, ale właśnie ten brak jedności w tej walce no, jest bardzo przez Kiribati źle postrzegany.
Ja mam pytanie, czy, bo tak, to jest trudna perspektywa, kiedy mówi się i ma się świadomość, że miejsce, w którym się żyje, może po prostu zniknąć. Problem znikającego rzeczywiście mini państwa, tutaj strategia przetrwania, Kiribati, które chce uczestniczyć w tych negocjacjach klimatycznych. No taka, nie wiem, co czują Kiribatyjczycy na co dzień. Oczywiście trzeba byłoby spytać.
No na pewno to ciągłe poczucie zagrożenia, obawy o swój byt, o swój los. Oni w jakimś stopniu są, czy w dużym stopniu mieszkańcy tych miast, tych wsi, tak nisko właśnie położonych, tak, bo Kiribati należy do tych państw i terytoriów, które też się jednoczą ze sobą, właśnie państwa nisko położone. Tak jak wspominałam, to jest zaledwie przeciętnie kilka metrów nad poziom morza, więc oni są do tego stanu rzeczy, do pewnego status quo przyzwyczajeni. Pomysły są różne, oczywiście i działania też są różne. Pojawiły się niegdyś, to był rok 2011, pojawił się taki pomysł, aby po prostu poza tymi oczywiście już przeze mnie wspomnianymi, bardziej bieżącymi działaniami, takimi jak wznoszenie pewnych fortyfikacji, jakieś zapory, jakieś umocnienia, po to, żeby tą wodę zatrzymać, żeby ona się właśnie nie przedostawała, nie podtapiała tych gruntów, nie powodowała, że ona de facto już przestaje się nadawać do użytkowania i do uprawy, przenoszenie tych upraw na jakieś wyżej położone tereny. No tych terenów też, prawda, brakuje też, to jest kwestia oczywiście skali, tak, że jeśli mamy tutaj do czynienia z jakimś występującym chociażby, nie wiem, cyklonem, czy jakimiś właśnie wielodniowymi deszczami, tak, które powodują właśnie te powodzie, czy później przedłużające się okresy suszy. No tych zjawisk jest cała masa, można powiedzieć, że one występują niejako cały czas. I tutaj właśnie kwestia skali, nie ma de facto gdzie się schronić. Nie ma takiej możliwości, żeby całą ludność, która jest w tym stanie zagrożenia, gdzieś przenieść w miarę bezpieczne miejsce. No były takie pomysły, jak właśnie w 2011 roku, to jest mniej więcej ten okres, ta druga dekada XXI wieku, żeby na przykład przenieść ludność na wielką pływającą platformę, taki rodzaj sztucznej wyspy, takiej nawiązującej do takiej wielkiej platformy wiertniczej, czy też zrealizować taki projekt budowy ogromnych falochronów i przenieść część po prostu mieszkańców do innych państw Pacyfiku. No te pomysły wydają się dość, dość interesujące, w sensie praktycznym no niełatwe <laughs> do zrealizowania, a przede wszystkim bardzo kosztowne, bo też tutaj ten pomysł z przeniesieniem ludności na pływającą platformę, jak zostało to oszacowane, to koszt 2 miliardów dolarów, natomiast budowa tych ogromnych falochronów to koszt niewiele mniejszy, bo 1 miliard dolarów. Także tutaj też no, ten pomysł oczywiście nie został do tej pory wdrożony. W 2014 roku pojawił się idea zupełnie, zupełnie inna, która faktycznie do tego momentu jakby pozostaje ideą braną pod uwagę, a mianowicie pojawiła się idea zakupu pewnego terenu niezbyt w sumie dużego, około 20 kilometrów kwadratowych, takiego zalesionego skrawka ziemi na Fidżi. I to miałoby stanowić miejsce potencjalnego schronienia dla ludności Kiribati. Tylko że jak wspominałam, ludność Kiribati to jest mniej więcej 120 tysięcy osób, która teraz jest zlokalizowana na ponad 800 kilometrach kwadratowych. One się w ogóle też bardzo rozciągają w przestrzeni, bo to jest ponad 3,5 miliona kilometrów kwadratowych w przestrzeni. Dodajmy może, że Kiribati jest jedynym państwem na ziemi, które znajduje się na czterech ćwiartkach kuli ziemskiej. Więc to też świadczy o bardzo specyficznym położeniu i takim właśnie kształcie tego państwa, które oczywiście nie sprzyja i zarządzaniu, i całej logistyce, i takiej dostępności, i komunikacji. No ale mimo wszystko mamy te 811 kilometrów kwadratowych łącznie, a mamy tutaj pomysł przeniesienia w perspektywie tej ludności na właśnie bardzo niewielki fragment, jak wspominałam, tą powierzchnię 20 kilometrów kwadratowych. Także no jest to pomysł dość, dość nowatorski. Niemniej były prezydent Anote Tong uważał, że to rozwiązanie jest właściwe. Może jeszcze tutaj warto dodać, że oczywiście też było kosztowne. Taki zakup kosztował mniej więcej 9 milionów dolarów, co no, z perspektywy takiego państwa bardzo słabo rozwiniętego, o niskim PKB, no, był to koszt również bardzo wysoki. No, niemniej tłumaczony był jako pewnego rodzaju częściowo przynajmniej inwestycja w nieruchomości, a częściowo właśnie w celach bezpieczeństwa żywnościowego, gdyż no, to jest ziemia uprawna i zwiększenie właśnie areału tej ziemi uprawnej też z punktu widzenia Kiribati jest bardzo.
Sol de los Andes.
Jeszcze chciałbym na zakończenie zapytać kwestię chińską i tajwańską, bo oczywiście Kiribati kojarzy się z tego dotychczasowego, znaczy to już zmieniło się na przestrzeni lat, protajwańskiego stanowisko na propekińskie. No właśnie, może Chiny pomogą tutaj odzyskać wyspę, może chińskie technologie w jakiś sposób pomogą obywatelom, jak się zapatrujesz?
Jak najbardziej te obecne, wszelkie podejmowane działania, które mają na celu no właśnie przetrwać dla tego mini państwa. Poza tym pomysłem właśnie osiedlenia się na Fidżi, już pewnych przygotowań czynionych względem obywateli na ewentualny taki przyszły wyjazd. No faktycznie też tutaj opcja chińska, wariant poszerzenia tej współpracy zapoczątkowanej w roku 2019, dość taka zmiana, która wywołała burzę, można powiedzieć, międzynarodową i absolutnie sprzeciw państw Zachodu, państw Pacyfiku, no, takich jak przede wszystkim Australia, tak, czy Nowa Zelandia, które, jak już wspominałam, przez Kiribati były postrzegane jako te, które robią za mało, tak? Te, które robią za mało, te, które wciąż za mało się angażują, za małą pomoc tutaj deklarują. Nie jest to oferta na tyle atrakcyjna, że zawsze jakby to będzie ten kierunek wyboru przez mini państwa Pacyfiku Południowego. One tak naprawdę są bardzo otwarte na wszelką współpracę. I te względy, powiedzmy, ideologiczne, te względy, które dla innych państw mogą być tutaj kluczowe, czy podejmować współpracę, czy nie podejmować współpracy, jakby w przypadku państw Pacyfiku Południowego, takich właśnie państw jak Kiribati, nie mają aż takiego znaczenia. Jest bardziej takie pragmatyczne podejście. Jeśli jest oferta pomocy, to po prostu z tej oferty się korzysta. I takie nowe plany współpracy z Chinami jak najbardziej też się powoli pojawiają, aby wykorzystać pewne też tereny tutaj na potrzeby rolnictwa, które mogą być przedmiotem pewnych przyszłych ustaleń. No to jest oczywiście szczególnie istotne z punktu widzenia właśnie tego obowiązku, tej potrzeby wyżywienia ludności. Z punktu widzenia trwania państwa bezpieczeństwo społeczne, bezpieczeństwo żywnościowe jest najbardziej istotne. Ale również jednocześnie jakby pomijając tą współpracę w tym zakresie, bo oczywiście współpraca, nie wiem, w dziedzinie bezpieczeństwa, tak, ma tutaj duże, duże znaczenie dla Kiribati, takiego bezpieczeństwa bardziej w znaczeniu obrona, bezpieczeństwo militarne, to w kontekście tego tematu, o którym mówimy, no też oczywiście jakby cały czas równolegle są pewne chociażby tutaj programy szkoleniowe prowadzone z Australią i Nową Zelandią, które generalnie polegają na podnoszeniu kwalifikacji społeczeństwa kiribatyjskiego, no na wypadek też przyszłej migracji. Gdyby rzeczywiście przyszło do tej relokacji ludności, nie tylko właśnie na Fidżi, ale na tą wyspę, o której wspominałam, która stała się przedmiotem zakupu, ale może właśnie kierunek Australia czy Nowa Zelandia, które powiedzmy też tą pomoc deklarują, że przyjmą takich obywateli, że będą partycypować w kosztach walki z globalnym ociepleniem, to już jakby na tę okoliczność władze Kiribati starają się właśnie podnosić te zasoby, wzmacniać rozwój, podnosić kwalifikacje, tak żeby obywatele Kiribati byli, prawda, takimi aktywnymi udziałowcami chociażby w wypracowywaniu PKB tamtych państw, a nie tylko korzystali z jakiejś tam pomocy socjalnej. Więc to są takie działania bardzo też interesujące, które nam dużo mówią o właśnie podejściu, bardzo pragmatycznym podejściu społeczności Kiribati.
To jeszcze na zakończenie chciałbym zapytać o ten pierwszy uznany na świecie przypadek uchodźcy klimatycznego, człowieka, który wyemigrował do Nowej Zelandii w poszukiwaniu lepszego życia. No właśnie, dlaczego jego sprawa przykuła uwagę międzynarodowych mediów, między innymi organizacji zajmujących się chociażby prawami człowieka?
Tak, sprawa jest bardzo ważna i rzeczywiście trzeba o tym wspomnieć, ponieważ kazus właśnie Kiribatyjczyka to jest taki pierwszy przypadek, kiedy mamy do czynienia z uchodźcą klimatycznym. On sam nie bardzo chciał za takiego uchodzić, no ale tak potoczyły się jego losy, więc ów człowiek rzeczywiście od roku 2002 mieszkał w Kiribati i uznał, że jego sytuacja życiowa, warunki, w jakich mieszka, w jakich się znajduje on i jego rodzina, to stan ciągłego zagrożenia. W roku 2007 przeniósł się do Nowej Zelandii, w której poszukiwał lepszych warunków życia i możliwości. I chciał w tym państwie pozostać. Jednak okazało się, że będzie musiał Nową Zelandię opuścić i złożona została przez niego skarga na Nową Zelandię za bezprawne odesłanie go i jego rodziny do ojczyzny w momencie, gdy jego życie było zagrożone. I złożył wniosek o nadanie statusu uchodźcy, no ale ten wniosek został właśnie odrzucony. No i od roku 2015, można powiedzieć, jego walka się rozpoczęła, ponieważ Wówczas złożył on zawiadomienie, czy dokładnie skargę do Komitetu Praw Człowieka ONZ przeciwko właśnie tej decyzji nowozelandzkiego Sądu Najwyższego, nie zgadzając się z tym nakazem opuszczenia Nowej Zelandii. Złożył to zawiadomienie, tą skargę, wskazując, że został zmuszony do powrotu do swojego państwa, co narusza jego prawo do życia, do którego ma, które właśnie jest gwarantowane w świetle prawa międzynarodowego. No i jego walka trwała bodaj 6 lat. No niestety ostatecznie ta skarga została utrzymana. Wskazano, że działalność władz nowozelandzkich była zgodna z prawem międzynarodowym. Natomiast można również w tym wyjaśnieniu tej decyzji odnaleźć pewne elementy takie przełomowe, które nam wskazują, że mimo wszystko, bez względu na to, że te władze nowozelandzkie zmusiły go do tego, aby faktycznie został wydalony z powrotem do Kiribati, to nie narusza jego prawa do życia w rozumieniu artykułu jednego z paktów międzynarodowych, na który się powołał. Jednak na przyszłość wskazano, że mogą istnieć takie sytuacje, w których uciekinierzy przed kryzysem klimatycznym faktycznie byliby chronieni przed odesłaniem do swojego kraju. Zwrócono uwagę, że ten wzrost poziomu wód morskich czyni Kiribati obszarem niezdatnym do zamieszkania w przyszłości, ale na ten moment państwo Kiribati podejmuje pewne działania, które są wspierane przez społeczność międzynarodową i one zapewniają odpowiednią ochronę ludności, ale w przyszłości może już tak nie być. I tutaj jakby czas gra na niekorzyść tej całej sytuacji społeczności Kiribatyjczyków i wówczas, gdy będzie to konieczne, może z tym wiązać się relokacja i wówczas być może te gwarancje ze strony prawa międzynarodowego będą przemawiały na korzyść właśnie takich osób jak nasz bohater.
Tak, drodzy Państwo, Kiribati, czyli niewielkie państwo wyspiarskie, dzisiaj Kiribati było tematem naszej rozmowy, pierwszego spotkania. Jak widać, kraj zmaga się z poważnymi wyzwaniami, skutkami zmian klimatycznych, podnoszącym się poziomem oceanu, które zagrażają jego istnieniu. Jednocześnie też pamiętajmy, że zachowuje bogatą kulturę, pewne tradycje będące dumą jego mieszkańców. Jesteśmy ciekaw tego, co będzie się działo w przyszłości. Pierwszy odcinek programu pacyficznego. Dr Justyna Eska-Mikołajewska, bardzo dziękuję.
Również bardzo dziękuję.
Dziękujemy wszystkim słuchaczom i zapraszamy na kolejny materiał.
Sol de los Andes brilla.
Program Pacyficzny, Małe Wyspy, Wielka Geopolityka.
Sol de los Andes
Zaprasza dr Justyna Eska-Mikołajewska.
brilla.